Cześć, witam Was serdecznie i zapraszam na wyprawę sandaczową, na którą zabrałem gumy marki Berkley Sick Flanker. Dla mnie to klasyczne gumy sandaczowe, zarówno pod względem kształtu, jak i pracy. Ale przystrzeliło coś. Sandacz, piękny sandacz, zobaczcie to. Co za klocek. Guma wypadła. Ja powiedziałem, że to jest dla mnie po prostu killer. To jest najszersza ryba, <laughs> jaką kurde widziałem. Sesja foto zrobiona, ryba leci do wody. O. I to jest bajka. Jest następny! Ale strzała miałem! Ta sama guma, ten sam kolor. I po prostu smok. Co to są za ryby? Mam nadzieję, że widać ten strzał, bo to są potężne kopy w takim nurcie. Piękna kolejna ryba. Zobaczcie, to jest waga ciężka. I puszczamy go do wody. Poszedł. A link do gumy oczywiście macie w komentarzu. Każdy sandaczowiec powinien mieć ją w pudle.